Policji w Ostrowcu Świętokrzyskim o pomoc przy poszukiwaniach zaginionego sześcioletniego chłopca chorującego na autyzm w tamtej okolicy. Także o godzinie dwudziestej trzeciej nasza jednostka zebrała się w sile takiej, jakiej tylko mogliśmy się zebrać. Czyli była to siedmiu ratowników i sześć psów. Po dotarciu na miejsce o godzinie drugiej w nocy wkroczyliśmy do swoich zadań. Około godziny siódmej rano teren, który przeczesywał Krzysztof razem z zespołem swoim, czyli Figą, natrafił na zapach dobiegający z rzeki. Wtedy już wiedzieliśmy my jako ratownicy, że pies zainteresował się żywą osobą, bo tak są nasze psy szkolone. Nie są to psy tropiące, są to psy ratownicze, pracujące zupełnie inaczej niż psy tropiące. Dlatego też ten zapach unosi się na wietrze jak gdyby i z odległości około pięćdziesięciu do stu metrów Figa wyczuła zapach tego chłopca, który stał w wodzie. Można powiedzieć, że po pas był w wodzie. Dlatego też potem poświęcenie ratowników, którzy sami musieli do tej wody wejść i go po prostu stamtąd wydostać.
Rozumiem, bardzo dziękujemy. A nie wiemy, czy Figa na największe słowa uznania zasługuje w tej sytuacji.
Myślę, że na słowa uznania zasługuje cały zespół, nie tylko nasz zespół, ale również zespoły, które z nami współpracowały. Natomiast formalności dopełnił właśnie pies. Pies jest najlepszym jak gdyby narzędziem, w cudzysłowie narzędziem, brzydkie może słowo, ale narzędziem pracy ratownika. I jeszcze nikt nie wymyślił lepszego urządzenia elektronicznego na świecie, lepszego od psiego nosa. Także psy w tego typu poszukiwaniach są niezastąpione i bardzo efektywne.
Bardzo, bardzo dziękuję, czyli Figa za chwilę swoją nagrodę też, rozumiem, dostanie, ale najpierw, jeżeli,
Nie? Najpierw pozwólmy tak.
Pokazuję swoje zadowolenie
Super,
jeżeli pani
<laughs> z odwiedzin.
jest.
pozwoli, listy gratulacyjne od pani prezydent. Pan Piotr Kowalczyk,
Bardzo dziękuję. Dziękuję za Państwa zaangażowanie.
pan Marcin Bluszcz.
Ja może za
A, to na Pana
Rozumiem, że są w panie w
niestety, niestety nie
ręce, dobrze.
zastępstwie, w
może
Okej.
zastępstwie niektórych osób. Pan Mariusz Ciślaczyk,
dzisiaj z nami.
Dziękuję z całego serca bardzo.
pan Edward Rosiak,
Bardzo dziękuję.
Druku bardzo, bardzo dziękuję raz.
pan Mateusz Leśkiewicz,
I dziękuję bardzo.
pan Krzysztof Kręc
Bardzo.
oraz pan Dariusz Lewicki.
Ja też wezmę.
To też bardzo proszę. Dziękuję ślicznie.
No i Figa, no i Figa.
A teraz poprosimy o, a to jest dla Figi, kochanie. Ja nie wiem, czy ty to lubisz, ale co ty na to, kochanie? Hmm? No? A, a może jednak? Nie wiedzieliśmy, jakim, czy, czy państwo suchą karmą, czy, czy, czy suchą, to na to też się znajdzie coś. Proszę uprzejmie, szanowna pani.
To już jest trochę obsuszona.
Tak, proszę. A tu jest jeszcze... Mam nadzieję, że znajdujesz też czas na zabawę, kochanie. Aż czas.
Weźmiesz kość?
Ej, jednak kość jest ciekawsza.
No pewnie, no myślę, że jeszcze w obliczu tylu kamer to, to tak ta kość tak nie, nie wie, jak się zachować, bo to nie wypada w obecności obcych, rozumiem. Pies szkolony, także Figuś, to dla ciebie. Co? Dasz łapkę? No, co? A, ślicznie, dziękuję bardzo, dziękuję, jesteś piękna, bardzo ci dziękuję.
Przywitała się ładnie.
Morda, piękny. No kość teraz jest, zapach na mojej ręce też pozostał, także
Szanowni Państwo, jeżeli macie Państwo jakieś pytania do naszych dzisiejszych gości, bohaterów, bardzo, bardzo prosimy.
to bardzo prosimy do naszych gości. Tak.
A ona jest jakoś nagradzana, tak, po takiej akcji?
Tu wszyscy ratownicy, proszę się pytać wszystkich ratowników, jeżeli macie Państwo pytania, myślę, że wszyscy mówimy jednym głosem, także odpowiedzi będą pełne i zrozumiałe.
Wszyscy uczestniczyli w akcji.
Mam nadzieję.